O, jaki fajny piesek z żółtą kokardką. Mogę pogłaskać?
Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku naszego Ciekawostnika. Tu Marta.
I Krzyś.
Dzisiaj porozmawiamy o psiej modzie. Ostatnio jak byłam w parku, to widziałam właśnie takiego buldożka w czerwonej kurteczce, albo jest bardzo duży wybór różnych szelek z kwiatami.
A wiem, wiem, moja Tuśka ma taki strój skate'a. Ma taką bluzę z kapturem i chodzi po osiedlu i straszy inne psy.
Tak, są też sweterki. Jest naprawdę ogromny wybór psich dodatków. Czasami w parku czuję się jak na takim wybiegu mody. Każdy pies ma inne, inne dodatki, inne kolory.
Tak, ostatnio, tak, widziałem dużo takich właśnie psów ostatnio.
Ale jest taki jeden kolor w psim świecie, taki jeden wyjątkowy kolor i jak pies go ubiera, to jest bardzo ważna wiadomość dla nas. Czy wiesz, co to za kolor?
Tak, wiem, wiem. Żółty. Żółty kolor. Dużo, niedużo. Trochę, bardzo mało psów w parku ma takie wstążeczki poprzypinane i nie wiedziałem do tej pory, co to oznacza. Myślałem, że to jest jakiś, jakiś gang albo, nie wiem, psi klub, psia moda.
Moda, psia moda, nowy, nowy kolor. Żółty jest kolorem roku chyba dwa tysiące dwudziestego, więc może psy też mają swoje kolory.
I szary też. Dlaczego psy nie mają szarych kokardek, tylko żółte?
Jest jeden ważny powód, dlaczego mają żółte kokardki, wiesz jaki?
Nie. A nie, wiem, zaraz, przypomniałem sobie, <laughs> przypomniałem sobie, już wiem. Kiedyś o tym czytałem w bardzo fajnej, na fajnej stronie Ciekawostnik. Nie.
Co tam przeczytałeś?
No, przeczytałem, że żółty kolor oznacza, że pies nie lubi głaskania. W ogóle nie lubi kontaktów z innymi osobami. I w ogóle jest taki i taki, jest taki żółty i ogólnie lepiej żółty pies.
I psami. Żółty pies.
I trzeba uważać na
Żółty pies oznacza,
że
że z jakiegoś powodu, którego my jeszcze nie znamy, ale zna ten powód właściciel, ten pies nie może się witać z innymi psami lub ludźmi.
wiem, na przykład y, może być chory i roznieść choroby.
Dokładnie. Mógł mieć jakąś operację i gdyby teraz spotkał inne psy, to chciałby z nimi biegać, szaleć, wariować, no bo on nie rozumie, że tego nie może robić dla swojego zdrowia. Więc jeżeli idziesz na spacer ze swoim psem i on chce się strasznie pobawić z tym żółtym psem, który idzie po drugiej stronie, to co powinnyś zrobić?
Wziąć mojego psa pod pachę i uciec jak najdalej od tego żółtego psa.
Z tym waszym kapturem skate'owskim.
Tak, dokładnie.
Dokładnie tak. Jeżeli idziecie ze swoim psem na spacer i widzicie innego psa z żółtą kokardką, to do tego psa nie podchodźcie, żeby psy się mogły zwąchać, przywitać, bo jest jakiś ważny powód, dlaczego ten pies nie może po prostu się z nami przywitać. Tak samo z ludźmi.
Okej, czyli to nie tylko oznacza, że pies może nas ugryźć, ale też po prostu y, to jest taka oznaka, że dajmy mu spokój, bo no po prostu nie ma...
Przestrzeń, dokładnie. Może być tak, że jest to pies dopiero adoptowany ze schroniska i miał jakieś złe doświadczenia z ludźmi, więc potrzebuje czasu, żeby się do tych ludzi przekonać. I na przykład wasz sąsiad może być takim żółtym psem i widzicie, że jest żółtym psem i wychodzi na spacery i mija miesiąc, dwa, trzy miesiące i nagle przestaje nosić żółtą chustkę, przestaje nosić żółtą kokardkę i wtedy właśnie możecie co zrobić?
Zapytać się go, czy ta żółta kokardka nie jest w praniu na przykład i czy mogę pogłaskać psa.
Tak, dokładnie tak. Bardzo dobrze, Krzysiu. Możecie zapytać, czy tego psa można pogłaskać. Oczywiście warto sprawdzić, czy chustka czy kokardka nie jest w praniu. To jest bardzo dobra uwaga. Bardzo słuszna.
Czyli y, jednak y, coś wiem więcej niż pani Marta.
Dokładnie tak.
Marta!
Dokładnie tak. Wiesz więcej niż pani Marta. Okej, jest jeszcze jeden powód, dlaczego pies może być żółty, może nosić żółte rzeczy.
Ma żółtaczkę?
Nie, może pracować. Są psy, które są wsparciem dla osób.
A, rzeczywiście. Są psy, na przykład słyszałem o takim psie, który jeździ koleją. Czy to jest taki...
To nie to.
Nie? To może to być pies, który dostarcza jedzenie?
Nie słyszałam o takich psach.
No jest pies X. Nie? Nie ma czegoś takiego?
Nie ma czegoś takiego.
Dobra, to wiem.
Za to
Są osoby niewidome, no tak, na przykład, które mają psów przewodników.
dokładnie. Są, i są takie psy, które jeszcze na przykład nie są tymi przewodnikami, ale się tego uczą. I bardzo ważne jest, żeby ich wtedy nie rozpraszać. Mogą, możecie zobaczyć, że mają żółtą chustkę, bo właśnie przygotowują się do takiej ważnej roli, żeby być przewodnikiem osoby niewidomej albo być wsparciem emocjonalnym. Nie wiem, czy słyszeliście, że jak ktoś na przykład ma taki objaw, że nagle mdleje, to ma takiego psa, który jest specjalnie wyszkolony i daje mu znaki, zanim to się stanie, żeby on mógł się przygotować, żeby nie upadł i nie zrobił sobie krzywdy.
O kurczę, są takie psy?
Są psy. Psy wiedzą wcześniej, zanim ty wiesz, że zemdlejesz, to one już wiedzą, one to wyczuwają, potrafią to wywęszyć. Ale muszą się do tego przygotować, muszą być wytrenowane. W związku z tym możecie zobaczyć, że chodzą z żółtą chustką. Jeżeli wtedy podejdziecie i zaczniecie mówić, o piesek, jaki ładny piesek, to ten pies traci ten, to swoje skupienie.
Okej, dobrze, czyli...
Tak jak ty często tracisz swoje skupienie.
Czyli powinienem...
Może żółta chustka.
Przemyślę to. Nie wiem, czy w żółtym mi do twarzy, ale spróbujemy.
I teraz na koniec najważniejsza informacja. Bardzo mało osób o tym wie, co oznacza żółty pies. Więc wy, jako eksperci od psów,
Powinniśmy Nosić te chustki też? Czy
Powinniście mówić wszystkim o tym. Powiedzieć rodzicom, kolegom, koleżankom, żeby każdy wiedział, co ten kolor żółty oznacza, bo tylko wtedy ma to sens.
ja na pewno chyba też kupię y, mojemu psu taką żółtą kartkę, kokardkę.
<laughs> Kartkę, kokardkę.
Kokardkę. No bo czasem rzeczywiście moja Tuśka ma gorsze dni i wtedy lepiej jej nie dotykać, ani nie głaskać, ani nie bawić się z nią.
To koniecznie to zrób.
Dobrze. Ciekawe, gdzie można takie żółte kokardki kupić. Może u nas.
Są strony, moja zima ma taką chustkę, na której jest napis nie dotykać i czasami jej zakładamy, jeżeli biega gdzieś po parku.
Mhm. To świetny pomysł. No to kończymy.
Wszystko. Dzięki.
Pa, pa.
<laughs> Dzięki za uwagę.